Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym klockom. Nie są to klocki z Chin. Są to klocki kupione w polskim sklepie, bodajże w Auchan albo w Carrefourze, nie pamiętam, bo kupowałem to w innym mieście i zawsze zapominam, co to jest tam za sklep. No, napiszę Wam tutaj w filmiku, będzie napisane, skąd one są, z jakiego sklepu. Poszukam paragon, 139 zł. Słuchajcie, radio control. Mamy tutaj sterownik, dwa silniki. Mamy tutaj kontroler. Można jakieś inne działo zbudować. Kupiłem to po prostu z ciekawości. Wielkość tego pojazdu. Tutaj zobaczcie, jaka jest nazwa. Qihui. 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 453 klocki. Można tutaj jakieś takie jakby działo przeciwlotnicze zbudować. Mechanical Drives, Mechanical Master. Nie wiem, to produkt na pewno jest chiński. Zerkniemy tutaj pod spodem, co to jest napisane. Tolps Toys, zabawka nieodpowiednia dla dzieci poniżej trzeciego roku życia. A jakiś tutaj Warszawa, dystrybutor. Tutaj mamy ten, zobaczymy, co się znajduje w środku. W środku mamy woreczek z kabelek chyba do ładowania, jakieś naklejki. To jest ten kontroler. Zobaczymy to. Jest instrukcja. Szeleszczące worki. O, te gąsienice, słuchajcie, naprawdę wyglądają na dość duże. I klocuszki. Jest coś jeszcze? Zobaczymy. Trochę ostatnio zamuliłem z nagrywaniem filmików, ponieważ moja polityka co do kupna rzeczy z AliExpress się zmieniła. Niestety przestałem kupować rzeczy na AliExpress, ale może do tego wrócę kiedyś. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy ten polski, tutaj w Polsce, w polskim sklepie kupiony model za 139 zł z radiokontrolem. Będziemy tutaj powoli składać. Będę Wam swoją opinię oczywiście o tych klockach przedstawiał. Instrukcja jest nawet zacnie. Zobaczymy, czy tutaj jest to wszystko odwzorowane. Nie jest to śliski papier, nie jest to taki błyszczący papier jak w Lego. Jest taki tutaj, nie wiem jak to nazwać, lekko matowy. Widać, że tutaj nawet całkiem, całkiem fajnie i przyzwoicie to jest oddane. 70, o 100 kilkanaście ruchów odwzorowane, tutaj pokazane wszystkie klocki, które tutaj się znajdują. No i zobaczymy, czy pojazd po złożeniu będzie jeździł. Teraz będziemy go budować. W trakcie budowania będę Wam tutaj mówił, czy coś nie gra, czy coś gra. Zrobimy na koniec podsumowanie.
Kocia miska z jedzeniem się przydała. Posegregowaliśmy klocki. Tutaj jak widzicie to jest takie lekko szarawe, ale w rzeczywistości to jest czarne. Jakość klocków jest taki, nie wiem, no zobaczcie, to jest taki jakiś dziwny plastik. Niby to tak jak Lego, ale to jest jakiś inny plastik. I na przykład, nie wiem czy tu będzie widać, to koło, zobaczcie, to jest jakieś przytarte. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy było już używane gdzieś? No, pojazd wojskowy, wojenny, no ale zniszczony. Dobra, mamy tutaj ten silniczek. Mamy tutaj, w tym był, tu jest ta skrzynia, nie skrzynia biegów, tylko ten taki rozdzielacz. No dobra, składamy i w trakcie będę Wam tutaj jeszcze coś dogrywał. Zmontowaliśmy część czołgu. Powiem Wam, że naprawdę całkiem dobrze to tutaj się montuje, tylko tu na przykład to mi się nie podoba, że tutaj oni jakoś tak dziwnie to rozwiązali. Mam nadzieję, że tu będą jeszcze jakieś wzmocnienia. Podłączyliśmy tutaj tą skrzynkę do RC. Tu mamy taki przycisk, który włącza i wyłącza. Gąsienica jedna zmontowana. Słuchajcie, gąsienice nawet całkiem dobrze się szczepiają. Całkiem dobrze to wygląda. 36 sztuk na każdą gąsienicę. Także naprawdę całkiem, no na razie prezentuje się dobrze. Nie miałem tutaj żadnego problemu z montażem, z wciskaniem klocków. Może tam jakieś takie lekkie te klocki typu Technics tutaj mają niedoskonałości i gdzieś tam coś czasami niechulnie, ale zobaczcie, całkiem dobrze to się tutaj montuje. Zmontujemy drugą gąsienicę i pewnie zaraz zrobimy test, czy to działa i czy to jeździ. Już wiem, że mi nie podoba się na przykład to, że tutaj zobaczcie, jak te koła krzywo jakoś, nie wiem, czy tu oni nie dociągnęli tutaj jakieś więcej tych, te klocki nie trzymają, słuchajcie, tutaj tak za bardzo i coś czuję, że jak on będzie chciał jechać, to będą te tutaj się wysuwać, te osie i to wszystko. No dobra, dalej działamy. Zbudowaliśmy tutaj taką kopułkę. Słuchajcie, to się wszystko trzyma na jednych pinach. Coś czuję, że mogli się lepiej postarać. No ale czego się spodziewać za 130 zł po Chińczyku. No dobra, dalej działamy. Działamy, działamy. Jeszcze trochę klocków zostało. Tutaj. No i będziemy odpalać go. Złożyłem armatę. Zobaczcie, tutaj kręcę. O, armata. Zobaczcie, ma minus w dziale.
Tak to tutaj się prezentuje. Dobra, działamy dalej. Bojowy wóz chiński. O, widzieliście? Zobaczcie, jak płynnie chodzi lufa. To jest stabilizator strzału na pewno. Tutaj mamy taki karabinek. Pod spodem wygląda tak. Jakieś chyba dźwięki będzie wydawał. Teraz wsadzimy baterię do radiokontrolera i odpalimy dziada. Tutaj mojego pomocnika mechanika, który ma radiokontrola. Teraz pod ogonem przełączymy przełącznik, żeby z przodu, żeby był on. Ok. Igor, włącz. Lampka się zaświeciła. No, czekaj. Tu też się lampka świeci. Lampka się świeci. Dawaj. No i co? Działa! Ura! 130 zł. I coś tutaj. Ale wiesz co? Bo niby tutaj jak naciskasz przycisk, naciśnij przycisk, to lampka się świeci. No, jeszcze raz. No i co? Działaj, kolego. Chciałem pojeździć. Właśnie, słuchajcie, bardzo ciężko tutaj te gniazda trzeba było mocno wcisnąć. Igor już tutaj mnie przestraszył nim. Dawaj, Igor. Matko, młynek do kawy. A do przodu? Jedź. Czekaj, spierdziela. Dawaj, przez rękę przejedź. O kurde. O kurde. Czyli, nie, zobaczcie, jak te gąsienice krzywo są ułożone. Tutaj to wszystko działa niby spoko, ale tutaj zobaczcie, jak te gąsienice się rozjechały, te koła z przodu. Poczekaj, Igor. O, one, widzicie, trzeba je mocno docisnąć. Te piny chyba tam słabo trzymają. No dawaj. Jest moc, słuchajcie. Pokaż, jak to działa.
Tu do przodu,
Czyli tu mamy na krzyż działają.
tu w boku.
Przód, tył, tak?
No.
No, także zabawka za 130 zł. Nie wiem, czy dla dziecka się opłaca takie coś kupić. Dla mnie. Mógłbyś? Idź się kąp. Zobaczcie, tutaj, tak jak mówiłem, ta lufa to jest jakaś porażka. Klocki. Teraz już wieża się trochę się obraca. Może nie. Także tak się prezentuje czołg Qihui. Tak to się nazywa. Dwa w jednym. Instrukcja. No dobrze. Pozdrawiam Was wszystkich. Zapraszam do subskrypcji. Lajkujcie i nie kupujcie. Tyle klocków zostało. O, Igor odpalił i jeździ czołgiem po domu.
Jedzie?
Kot Budrys przygląda się temu. Dawaj, jedziemy, Igor. Zasięg, słuchajcie, 40 metrów. Czas lotu 2 godziny. Poszedł. Marvel się denerwuje.